Wołowina Q M P w czerwonym curry. Aby ją przygotować, potrzebujesz wołowina krzyżowa Q M P sześćset gramów, mleko kokosowe, śmietana kremowa, bakłażan, pasta czerwone curry, sos rybny, bazylia świeża, olej do smażenia. Bakłażana i wołowinę będę podsmażał w głębokim tłuszczu. Potnę bakłażana w duże, trójkątne kawałki. Jednocześnie mogę zacząć gotować mleko kokosowe ze śmietaną. Dolewam też sos rybny. W przygotowaniu mleka kokosowego trzeba bardzo uważać, ponieważ pieni się dużo szybciej niż śmietana. Bakłażana smażę małymi partiami. Usmażonego bakłażana przekładam na papier, żeby odsączyć nadmiar tłuszczu. Następnie potnę mięso i też podsmażę je na głębokim tłuszczu. Wołowinę Q M P tnę w poprzeczne plastry, a następnie w poprzek włókien będę ciął je w skośne plasterki, tak zwane łezki. Wołowinę będę smażył na głębokim tłuszczu małymi partiami. Po szybkim usmażeniu wołowinę Q M P krzyżową wyjmuję i odkładam na papierowy ręcznik, by odsączyć ją z nadmiaru tłuszczu. Jak widać, śmietana z mlekiem kokosowym bardzo szybko się gotuje i naprawdę trzeba cały czas mieszać, żeby nie uciekła nam z garnka. Gdy zacznie gęstnieć, dodaję już pastę czerwonej curry. Jest to pasta bardzo pikantna, więc proszę uważać, ile jej dodajemy. Gdy mleko kokosowe zacznie lekko gęstnieć, dokładam mięso, żeby chwilę się poddusiło. Gdy mięso jest już miękkie, sos zaczął gęstnieć, na samym końcu dodaję bakłażana i liście bazylii. Do dekoracji użyję liści młodej bazylii. Nasza wołowina Q M P w czerwonym curry jest już gotowa. Smacznego!